Czy to jest eksperyment społeczny, w którym nie mogę zjeść krówki?
Bartuś, chciałam Ci powiedzieć, że jesteś niesamowitym nauczycielem. Bardzo wiele osób Cię podziwia i inspiruje się Tobą. Bardzo lubię, kiedy razem przychodzimy ze szkoły i opowiadamy sobie o tym, co się nam wydarzyło w ciągu dnia, jak podchodzimy do niektórych sytuacji, jak Ty przede wszystkim podchodzisz do dzieci, jak doceniasz każdą, nawet najmniejszą emocję, którą te dzieci Ci dają. Chciałam Ci też podziękować za to, że zawsze mnie wspierasz, zawsze wtedy, kiedy mam jakiś gorszy dzień. Pamiętam taką sytuację, kiedy właśnie na początku, kiedy wciągnąłeś mnie w to early, kiedy przygotowywałam się po raz pierwszy do zajęć. Byłam taka zrozpaczona, bo wiedziałam, <laughs> że mi to nie wyjdzie, bo nigdy nie miałam styczności z metodą Early Stage. A Ty pomagałeś mi zaplanować całe zajęcia i właśnie dzięki Tobie tak naprawdę tutaj jestem.
Wow. <laughs> No wzruszyłem się naprawdę bardzo. Dziękuję. <laughs> Naprawdę dziękuję. Dzięki. Wow. <laughs> Brakło mi słów, naprawdę. Chciałbym Ci podziękować za to, że zawsze ze mną jesteś, że mnie wspierasz i pomagasz mi naprawdę, kiedy nie potrafię sobie poradzić, a nawet kiedy potrafię sobie poradzić, to też mi pomagasz zawsze, to jest super. <laughs> Chciałbym Ci po prostu też podziękować za to, że jesteś, także dzięki. Naprawdę.